No, witam was, kochani. Robię znowu moje wideo. To samo jak zawsze. Loguję się do gry. Idę na ten. Sprawdzam, co to jest. Do mojego biura właśnie. Tego wyślę na nówkę sztukę. To jest nowa torba. Jadę autobuskiem na miasteczko, czy mogę kupić tego pokojeczka. Na razie nie umiem tego kupić. Tego niestety nie kupię na razie. Tak. I tak. 180, on ma wszystko, czy nie ma wszystkiego? Dobra. Żeby to było na wszystko na teraz na przykład, ale później znowu będę. I znowu wam dam coś nowego na YouTube'a. To wszystko. Żegnam na razie. Do później.